Zamknę tę klapę od klopa, zamknęłam tę klapę od klopa, żeby było eleganciej. Słuchajcie, moi mili, moi mili, słuchajcie. Poradniki mówią, że żeby utrzymać kontakt z widzami, trzeba mieć z nimi kontakt. No to przecież ja z wami mam kontakt, prawda? Klop babcia, krótki komunikat. Dzisiaj nie będzie filmiku. Zapraszam do przyszłości. Będzie dużo radości, śmiechu. I co tam jeszcze? Radości, śmiechu i wspaniałości. No to otworzę tę klapę od klopa i pójdę sobie spać.